Znajdujemy się w Bieruniu, w miejscu, w którym niedawno oddaliśmy do użytku ten wspaniały, nowoczesny obiekt. Zapraszam na krótki spacer. Głównymi założeniami funkcjonalnymi tego projektu było zaprojektowanie wnętrz elastycznych, takich, które wspierają współpracę, integrują, są jasne, przyjemne, gotowe do pracy twórczej i zespołowej. Gdy chcemy zachować indywidualność, możemy skorzystać z jednej z, uwaga, trzydziestu siedmiu sal do spotkań. Przywołaliśmy tu przytulny, przyjazny klimat, na którym zależało tak bardzo klientowi. Nowoczesny styl tego biurowca zaimplementowany we wnętrzach postanowiliśmy ocieplić naturalnymi materiałami, liczną, żywą zielenią, meblami miękkimi. W całym projekcie przykładaliśmy ogromną wagę do niwelowania poziomu hałasu. To widać tutaj na ścianach w salach konferencyjnych, w korytarzach, widać nawet w miejscach nie tak do końca kojarzących się ze spotkaniami, jak chociażby kantyna. W filozofii COBU człowiek, otoczenie, bryła, unikalność, stawiamy na dialog. I ten dialog tutaj właśnie z grupą Hager był na tak wysokim poziomie, że udało się wypracować wspólnie sukces, który jest widoczny w obiekcie, do którego mieliśmy okazję Państwa zaprosić.
Jednym z ważniejszych elementów był pomysł. Firma COBU miała pomysł od pierwszego dnia, od rysunku na kartce papieru, poprzez realizację został zrealizowany w stu procentach. Zespół składał się z bardzo doświadczonych architektów, z bardzo doświadczonych osób, które zajmowały się designem wnętrz. Co było ważne przy współpracy, to fizyczna obecność na wszystkich naradach budowy, jak i szukanie najlepszych rozwiązań. Firma COBU to taki generalny wykonawca.